Do tego filmiku zainspirowała mnie trochę książka dwunastotygodniowy rok. I jest to książka, która mówi, żebyśmy odrzucili takie myślenie o naszych celach w ujęciu rocznym. E, sugeruję, że jednak lepsze rezultaty osiągniemy, dzieląc te nasze cele na dwanaście tygodni. Jest to wtedy bardziej motywujące, bo jednak zawsze jakiś deadline nas bardziej motywuje. Jak już mamy ten termin nieprzekraczalny, to spinamy się, żeby wszystko dopiąć na ostatni guzik. I rzeczywiście myślę, że coś w tym jest. Dlatego też stwierdziłam, że być może w tym roku wcielę tę zasadę w życie i zobaczę, jaki to przyniesie efekt. W książce tej są również miejsca do wpisywania różnych rzeczy. Są takie ćwiczenia, które możecie sami zrobić. Więc nie jest to książka tylko teoretyczna, możecie też podejść do niej praktycznie. I do tego Was zachęcam, żeby to nie była kolejna przeczytana książka, z której nic się nie wprowadzi w życie.